Trwa zła passa piłkarzy Motoru Lublin. Po przegranej z Siarką Tarnobrzeg wczoraj lublinianie zeszli z boiska znów jako pokonani. Tym razem za mocna okazała się Pogoń Siedlce, która w Lublinie wygrała 2-1. To trzecia z rzędu porażka Motoru. Pierwsze minuty meczu pokazały, że to goście są bardziej zmotywowani. Co chwilę na bramkę Motoru sunął atak za atakiem. Ich akcjom brakowało jednak wykończenia. Pogoń dopięła swego w 34. minucie. Po fatalnym błędzie obrony Motoru pięknym strzałem popisał się Damian Guzek. 3 minuty później kolejną akcję na gola zamienił Samuelson Odunka i Motor do przerwy przegrywał 0-2. W drugiej połowie tempo gry nieco spadło i gdy wydawało się, że więcej goli nie padnie, Motor zaczął stwarzać sytuacje bramkowe. Jedną z nich lublinianie wykorzystali w 78. minucie. Swojego pierwszego gola w barwach lubelskiego klubu strzelił Maciej Tataj. Mimo kolejnych akcji z obu stron wynik nie uległ już zmianie.
W pierwszej połowie praktycznie nie stworzyliśmy sobie żadnej sytuacji. Przeciwnik stworzył dwie sytuacje, strzelił dwie bramki i się cofnął na własną połówkę. Już było ciężko cokolwiek zrobić. W drugiej połowie to wyglądało lepiej, ale nie wiem, może zabrakło 10 minut, żeśmy strzelili tą bramkę i też szczęście, bo mieliśmy tam parę takich podbramkowych sytuacji. Sam miałem sytuację, no jakoś zabrakło szczęścia, no ale mam nadzieję, że w następnym meczu zdobędziemy już te 3 punkty.
No musimy coś zmienić, bo no tak dalej być nie może. Musimy zacząć wreszcie punktować, nie wiem jak. Musimy coś zrobić na tych treningach, w meczach, żeby nie przesypiać pierwszych połów, żeby zacząć strzelać jako pierwsi bramkę i może się to przełoży wreszcie na końcowy rezultat.
Przegrywamy trzeci mecz z rzędu i niestety trzeba się uderzyć mocno w pierś, przemyśleć w szatni, co idzie nie tak, no i kurde, musimy w końcu wygrywać te mecze, bo punkty nam są bardzo potrzebne.
Motor Lublin, Pogoń Siedlce 1-2. A w szóstej kolejce spotkań drugiej ligi w grupie wschodniej przegrana Motoru i remis Wisły Puławy, a oprócz tego Pelikan wygrał ze Świtem 2-0, Radomiak remisuje ze Stalą Rzeszów 1-1, Limanowia z Concordią Elbląg 0-0, a Stal Mielec z Wigrami Suwałki 1-1. Olimpia Elbląg wygrywa z Garbarnią 2-0, Znicz remisuje ze Stalą Stalowa Wola 2-2, a Legionovia wygrywa z Olimpią Zambrów 3-0. W tabeli na czele Stal Rzeszów i Pogoń Siedlce, te zespoły mają po 12 punktów. Na czwartym miejscu z dorobkiem 11 punktów Wisła Puławy. Motor jest 13 z 7 punktami, a na dole tabeli Olimpia Zambrów, Limanowia, Świt Nowy Dwór Mazowiecki i Garbarnia Kraków.